Witam Państwa, ja jestem Piro, a to prezentacja najnowszego numeru gazetki My Little Pony. Jest to numer 10 z 2014 roku. W tym numerze jako prezent jest dołączona figurka Rarity. Zabierzmy się więc do rozpakowania tej gazetki. Na początku przyjrzyjmy się dołączonej figurce. Jest ona zapakowana w taki oto woreczek, który ma z przodu przezroczyste okienko, dzięki któremu widać figurkę, a tak oto prezentuje się on z tyłu. Wyciągnijmy więc figurkę z tego opakowania. Tak oto figurka prezentuje się z jednego boku. Ma ona tutaj ładnie namalowany cutie mark. Jednakże oczy ma w niewłaściwym kolorze. W serialu ma ona niebieskie, a tutaj są zdecydowanie fioletowe. Tak się prezentuje ona z drugiego boku. No tutaj już niestety cutie marku nie ma. Oprócz tego włosy zasłaniają tutaj twarz, więc zdecydowanie nie nadaje się do tego, żeby ją z tej strony oglądać. Tak oto wygląda ona z przodu, tak z tyłu, tak od góry, a tak od dołu. Tak samo jak inne figurki z gazetek, Rarity nie ma ogona przyczepionego do nóg. Jednakże jej ogon jest w niektórych miejscach znacznie cieńszy niż w innych figurkach, dlatego jest on znacznie bardziej giętki. Rzućmy teraz okiem na jej wymiary. Ma ona 5,5 cm długości oraz 5,5 cm wysokości. Porównajmy teraz jej wielkość z innymi kucykami. A więc mamy tutaj Applejack z McDonalda, Carrot Top z Blind Baga oraz Pinkie Pie w wersji do czesania. Jak widać, Rarity jest większa od kucyków z Blind Bagów, ale mniejsza od wszystkich innych. Porównajmy teraz tę figurkę z innymi przedstawiającymi Rarity. Jak widać, jest to jedyna figurka, która ma jednokolorowe włosy. Wszystkie inne mają dwukolorowe. Zajrzyjmy teraz do gazetki. A więc na początku mamy reklamę jakiegoś konkursu, tylko mało kucykowego. Ale za to jest tutaj też ciekawa informacja o tym, że od 18 września będzie w Biedronce kucykowy szkicownik. No cóż, trzeba będzie się na zakupy wybrać. Następnie mamy informację o tym, że w tym numerze była dołączona figurka Rarity. Dalej mamy historyjkę z ostatniego odcinka trzeciego sezonu, który miał tytuł Sposób na zaklęcie.
Następnie mamy kolorowankę, reklamę kucykowych zabawek, plakat z Twilight i Celestią, zadanie, gdzie mamy znaleźć dwa identyczne zdjęcia, kolejną reklamę, informację o kucykowym konkursie. Tutaj mamy informację o tym, że 5 października się odbędzie w Warszawie tęczowa niedziela z kucykami My Little Pony. No to tak tradycyjnie impreza z okazji ostatniego odcinka danego sezonu. Pamiętam, że przy okazji drugiego i trzeciego sezonu też były takie imprezy. Następnie mamy zadanie, gdzie mamy znaleźć, znaczy powiedzieć, kto się za motylkami ukrywa. Dalej mamy kolejną mikroreklamę. Tutaj możemy sobie powycinać kucyki i je poprzyklejać na tło. Na tych stronach mamy tradycyjnie trzy zadania. Mamy znaleźć Spike'a, znaleźć te przedmioty oraz policzyć, ile jest różowych babeczek na obrazku. Tutaj mamy zadanie, w którym mamy dopasować klejnoty harmonii do kucyków oraz kolejną małą reklamę. Tutaj mamy informację o tym, że w sprzedaży są dostępne 9 i 10 część DVD z My Little Pony. A na końcu mamy informację o tym, co będzie w przyszłym miesiącu dołączone do gazetki. A będą to brokatowe naklejki. Numer ten będzie dostępny w kioskach od 7 października. A z tyłu gazetki mamy informację o tym, że od 13 września będą na Mini Mini leciały nowe odcinki My Little Pony. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.